Welcome back to the channel, everyone. It is officially Vlogmas.
Good morning, czas na poranną jogę. Nie mam siły jakoś ostatnio, w ogóle dzisiaj spałam bardzo długo i już się umówiłam na badania krwi, bo coś się po prostu dzieje nie tak z moim zmęczeniem i z moim brakiem energii. Rozkładam sobie matę. Oczywiście treningu też mi się robić nie chce, ale tak myślałam, żeby iść na siłownię albo zrobić coś w domu, więc stwierdziłam, że pół godzinki w domu bardziej mi się dzisiaj przyda niż siłownia, bo nadal mam jeszcze trochę zakwasy po tych treningach, co miałam w tym tygodniu, więc nie ma co się przemęczać. Dzisiaj jakiś taki delikatny pilates z jogą. I w ogóle przyszedł kurier i przyszła mi taka paczka. I tu mamy, już widzę z boku, że mochi od Soti. Różne smaki będziemy testować na TikToku, także wyczekujcie. Jestem ciekawa, jakie tam są smaki konkretnie, bo ja kocham mochi. Mam nadzieję, że będzie pistacja, bo to są moje ulubione. Teraz się zastanawiam, czy mi się nagrał głos, bo właśnie mi się pokazał mikrofon, że mikrofon zablokowany, bo on tutaj jest włączony, więc mam nadzieję, że nagrywało się normalnie głos przez kamerkę, a nie przez ten mikrofon. Zaraz zobaczymy, obejrzę sobie. Na szczęście wszystko się dobrze nagrało, włączam sobie YouTube. Jest w ogóle już 11:40. Nie wiem, czemu mi tak czas leci jakoś szybko. Muszę zmontować jeszcze dla Was vloga. Na 16 mamy event Yves Rocher, jakiś świąteczny koktajl i z tego co wiem, to ma być tam sporo ludzi, więc zobaczymy, jak to będzie, ale nastawiam się bardzo pozytywnie, bo jest to w restauracji Le Braci. Uwielbiam tę restaurację, byłam tam raz, <laughs> ale uwielbiam. I właśnie sobie włączymy Move with Nicole. Widziałam, że ma jakiś taki trening pilates od początkującego do średnio zaawansowanego. Wolę coś lżejszego właśnie, bo ja w te pilatesy na macie nie jestem taka dobra jak na reformerach. I wolę sobie coś dzisiaj lżejszego zrobić, bo jutro idę na event na 9:30. Miałam do wyboru 9:30 albo 12:00, więc ambitna Eliza zdecydowała, że pójdzie na 9:30, a teraz jak o tym myślę, to niezbyt mi się chce, ale pójdę, bo dzięki temu wstanę szybciej i będę miała dłuższy dzień i fajniej go rozpocznę, jak pójdę na 9:30. Dobra, włączamy ten trening.
Welcome back to practice.
Jedziemy na event z pilatesem. Chyba Wam mówiłam o tym wczoraj. Nie mam gdzie ustawić telefonu, żebym miała podczas jazdy, a nie będę go trzymać, bo tak nie można i nie odważyłabym się na taki krok. Także jedziemy i już widzimy się na miejscu.
Wróciliśmy niedawno do domu i Wiktor dzisiaj wykorzystuje swoją jedną karteczkę z kalendarza, bo generalnie otworzył wszystkie i stwierdził, że sam będzie sobie decydował wafel, kiedy jaką wykorzysta, i dzisiaj wykorzystuje, że jemy romantyczną kolację w domu, a u nas romantyczna kolacja w domu to różne przekąski i aktualnie robię stripsy, tam robi się pizza, jeszcze w międzyczasie w lodówce chłodzą się takie tortille, wiecie, z łososiem, z szynką, takie jak są na każdych imprezach. Co jeszcze będziemy mieć?
Pomidorki z buratą, jakieś szaszłyki, więc po prostu robimy sobie takie przekąski, taką deskę, jakby ktoś przychodził do nas na imprezkę, ale jesteśmy we dwójkę i nie pijemy alkoholu. A i Wiktor mówi, że wykorzystuje jeszcze jedną kartkę dzisiaj, bo wczoraj żadnej nie wykorzystał, że oglądamy filmy do rana. Mam nadzieję, że nie zasnę, bo ja dzisiaj jestem jakaś wyjątkowo padnięta. Wiktor mi... Wypiłam 3 kawy i Wiktor w Carrefourze cały czas mi mówił, że Jezus, że ja chodzę jak jakaś zaczarowana, bo naprawdę ja się po prostu pogubiłam, patrzyłam ledwo na oczy. Teraz jest trochę lepiej, ale nie wiem, czym to jest spowodowane. Byłam rano na tych badaniach krwi i wyniki wyszły dobrze. Jedynie tam jakieś leukocyty wyszły za nisko, ale to niby przez infekcję, chociaż ja w ogóle nie choruję. Także może mój organizm po prostu aktualnie walczy z chorobą. Nie podjadaj tego sera. Idziemy robić dalej i zaraz Wam pokażemy, jak wygląda efekt finalny. Uwaga kochani, to jest porcja dla dwóch osób. Dla mnie cola zero, dla Wiktora woda z Bolero. Czy zrobiliśmy jak zwykle za dużo dla dwie osoby? Być może. Tam się jeszcze robi pizza, słuchajcie. Kupiliśmy takie gotowe ciasto i stwierdziliśmy, że zrobimy sobie jeszcze z niego jakąś pizzę. Miały być takie kieszonki z ricottą, ale ostatecznie wyszła pizza. Tutaj mamy pomidorki z buratą, tutaj tortilki dla mnie z serkiem i łososiem. Tutaj zrobiłam stripsy, po prostu kurczak z cornflakesami. Tutaj Wiktor zrobił jakieś szaszłyki z pomidorków i mozzarelli. Tutaj rollsy z sosem pomidorowym i serem. I dla Wiktora tortilki z serkiem i szynką. Siadamy do jedzenia i tutaj widzę, że Wiktor już odpala Stranger Things. Jesteśmy na sezonie 4, odcinek 7, więc pewnie dzisiaj zaczniemy 5. A ile jest w ogóle odcinków z 5?
4.
4 odcinki z 5. No to pewnie do jutra skończymy to Stranger Things na razie. Nie wiem, kiedy jest druga część. Za pół roku?
26 grudnia.
A, za pół roku. Okej, czyli niedługo.
Tak.
Dobra. Także idziemy oglądać i idziemy jeść. Najbardziej mnie kuszą te stripsy, oczywiście dużo białka. Witam Was w sobotę, w Mikołajki, 6 grudnia. By the way, miałeś mi dać w Mikołajki, dzisiaj właśnie 6 grudnia, kalendarz adwentowy.
Jeszcze się robi.
Jeszcze się robi, dobrze, robi się od tygodnia, zobaczymy. Może otworzę cały kalendarz adwentowy dopiero 24 grudnia albo w ogóle w styczniu.
Żeby było inaczej.
Tak, jedziemy właśnie na dworzec centralny do Warszawy po moją mamę, bo przyjeżdża na weekend. W sensie po twoją teściową, po moją mamę.
Teściową. Tak.
Przyjeżdża na weekend i w sumie nie wiem, co będziemy robić. Na pewno musimy gdzieś iść na śniadanko.
Oglądać Stranger Things.
Nie, Wiktor, nie wtrącaj mi się, dobrze? Nie wtrącaj mi się w mojego vloga. Myślę, czy nie zabrać mamy do Flora Point, bo w sensie moja mama w ogóle nie ma vibe'u na takie rzeczy. Pewnie powie, że jest za drogie wejście, że tam są za drogie rzeczy, ale chciałabym, żeby to zobaczyła chociaż raz, bo nigdy nie była w Warszawie. <laughs> Nigdy...
To ładnie, jak nie było.
<laughs> Nigdy nie byłam w Warszawie w okresie świątecznym. I chciałabym, żeby w sumie to zobaczyła, co tam się dzieje, tą odklejkę, że tak powiem. I jeszcze bym chciała pójść na jarmark, ale zastanawiam się właśnie, czy iść na ten jarmark pod pałac, na tym, który już byliśmy, czy nie wybrać tego na Starym Mieście. Bo tam jednak są fajne dekoracje i tak dalej i jest chyba większy klimat i przy okazji byśmy się przeszli Nowym Światem.
Ale na pałacu jest głowa matki.
To pójdziemy też na pałac, wiecie, możemy pójść w oba miejsca. No, żeby tak wykorzystać jakoś fajnie ten weekend, no i oczywiście jeszcze pieski. Jutro pójdziemy pewnie na spacer z pieskami. No i w sumie tak, jedziemy po mamę i zastanawiamy się nad śniadaniem. Czy wybrać Baken, typowa znowu warszawska odklejka, czy Kubuś Piekarenka, ale chyba padnie na Kubuś, bo dawno tam nie byliśmy. I w Baken pewnie będzie dużo ludzi. W Kubusiu pewnie też będzie dużo ludzi, bo jest sobota. Także i tak sobie poczekamy. Muszę Wam pokazać wafelka, bo ostatnio wszędzie jest precelek, więc przywitaj się ładnie, sobie siedzisz tak. Słuchajcie, wiecie co ja zrobiłam? Znaczy, jeszcze nie wiecie, ale zaraz się dowiecie. Nie było mnie tutaj z Wami 2 dni, 2,5 w zasadzie, bo ostatni raz nagrywałam w sobotę, jak moja mama przyjechała. Później w niedzielę sobie poszłyśmy do Flora Point, poszłyśmy na chwilę do galerii i wąchałam tak piękne perfumy, ale o tym może Wam nagram rolkę, jak mi się udaje kupić.
Nie, no dobra, powiem wam. One są po prostu z Lattafa, te arabskie. I są teraz z Super Farm takie w formie babeczki, to były jakieś Vanilla Pleasure się nazywały. O Jezu, to pachnie jak takie najlepsze ciasteczko, jakbyście się po prostu wysmarowały olejkiem waniliowym, w sensie takim, wiecie, aromatem waniliowym albo ekstraktem. Naprawdę przepiękne są i kosztują tylko 119 zł chyba, więc jak na perfumy, które są podobno mega trwałe, bo arabskie są podobno bardzo trwałe, to jest naprawdę mało. No i później pojechałyśmy do Flora Point, kupiłam sobie tam bombki, nadal nie mam choinki, a jest już, który dzisiaj jest? 9 grudnia i bardzo bym chciała tę choinkę, bo w sumie za tydzień już wyjeżdżamy z Warszawy, więc się zastanawiam, czy nam się w ogóle opłaca teraz ubierać tę choinkę, ale nie no, opłaca się, musimy sobie stworzyć klimat. No i w niedzielę wróciliśmy z moją mamą tutaj do mojego domu rodzinnego, stąd w ogóle inna aranżacja. Przyjechaliśmy, bo musieliśmy coś załatwić i dzisiaj jechaliśmy do kościoła, zobaczyć kościoły na nasz ślub, bo jednak zmieniamy kościoły, bo tamten ksiądz, którym mieliśmy brać ślub, to w ogóle nie są nasze parafie ani nic, był dla nas tak niemiły, że ja dosłownie na spotkaniu z nim się popłakałam, bo on zaczął w ogóle być dla mnie taki agresywny, wiecie, tak w mowie agresywny. I tylko się patrzył na Wiktora podczas rozmowy, a na mnie i na Wiktora mamę w ogóle. Więc stwierdziłyśmy, że no chyba nie chcemy, żeby taki ksiądz nam udzielał ślubu, który jest po prostu niemiły i jeszcze coś palnie głupiego podczas ceremonii. No i znalazłyśmy z Wiktorem mamą znajomego księdza, w sensie Wiktora mama jakiegoś znajomego księdza, który ma niedaleko parafię, tam gdzie będziemy mieć wesele. No i dzisiaj byliśmy oglądać, który kościół wybieramy, bo tam chyba były trzy, wybieraliśmy spośród dwóch. No i wybraliśmy w końcu mega ładny kościół i w ogóle ksiądz jest przeboski, więc bardzo się cieszę, że ktoś taki będzie nam udzielał ślubu i już jestem spokojniejsza. Dzisiaj też dopinamy zaproszenia. Właśnie Sandra przed chwilą do nas pisała, nasza wedding planerka, o ostateczne potwierdzenie kościoła i tak dalej i godziny i musimy to wszystko po prostu jej dać znać, żeby na zaproszeniach odpowiednio wydrukować. No i dodatkowo przyleciała moja przyjaciółka Diana, która będzie też moją świadkową na ślubie. I są tutaj cały tydzień. Ja niestety muszę jutro rano wracać do Warszawy, więc z nimi już nie zobaczę. Ale jeszcze dzisiaj pojedziemy sobie na jakąś kolację wspólnie i później dopiero zobaczymy się na moim panieńskim w okolicach kwietnia, maja i później dopiero na ślubie. Nie wiem, po prostu jest mi tak przykro, że najbliższą dla mnie osobę, która wiele dla mnie znaczy, mam tak daleko siebie, ale może też dlatego nasza relacja jest... Mam dla niej taki szacunek, że w ogóle się nie kłócimy. Może dlatego ta relacja też jest na takim wysokim poziomie przez to, że nie widzimy się na co dzień i doceniamy każdą chwilę razem. Być może gdyby mieszkała obok mnie, już dawno byśmy się pokłóciły o coś błahego i tej relacji by nie było, więc wszystko jest po coś. No i tak, jutro wracamy do Warszawy, więc już z Warszawy będę Wam więcej nadawać. Tutaj za bardzo się nic nie dzieje, plus też Nie chcę gdzieś tam wchodzić mojej mamie, wiecie, przy niej mi też głupio nagrywać, akurat aktualnie jej nie ma i Wiktora też nie ma, więc jestem sama. A w Warszawie jakoś tak się czuję, że jestem u siebie, mogę powiedzieć co chcę, pokazać wam co chcę. No i tak jakoś swobodniej mi jest po prostu. Skończyłam w ogóle wczoraj czytać książkę Bitter, o której wam wspominałam w poprzednim vlogu. I jestem załamana, że to się już skończyło, jest mi tak ciężko, w sensie to nie jest nawet jeszcze koniec, tylko w przyszłym roku mają być kolejne części. Niby ma być jeszcze jedna, ale to się nie skończy tak szybko, znając po prostu Kasię, autorkę, to to będzie miało spokojnie ileś tam części. Naprawdę genialna jest ta książka. Ale bardziej mi się podoba Hel, jej pierwsza książka, ale to też po prostu mega wciąga. Ona ma taki styl pisania, że on bardzo wciąga, buduje napięcie i jest super. Zaczęłam dzisiaj czytać, wczoraj wieczorem właściwie, zaczęłam czytać Dwory, bo wiele osób polecało na TikToku, to też jest jakiś hit, ale na razie mi nie wchodzą, bo to też jest inny w ogóle rodzaj książek, jak ja czytam, bo to jest romantazji, jakieś fantazji połączone z romansem. Ja czytam zazwyczaj takie young adult, jakieś takie thrillery i coś w tym stylu. Także zobaczymy, jak mi to podpasuje, bo takie, ja ogólnie nie jestem fanką jakichś takich rzeczy typu Harry Potter i tak dalej, wiem, zabijecie mnie teraz. No i stwierdziłam, że sięgnę po tę książkę, żeby się przełamać może do tego gatunku. I na razie mi nie wchodzi, bo tam na początku jest o jakimś, że dziewczyna poluje na łanie, że muszą zdobywać pożywienie w lesie i w ogóle. I no mam nadzieję, że to jest tylko po prostu takie chwilowe, ale czytałam też na TikToku, że ta pierwsza część w ogóle jest taka niewciągająca i trzeba ją przetrwać i że druga już jest wow. Także po prostu będę musiała się jakoś przemęczyć, chyba że w połowie bardzo mi się nie będzie podobać, to ją porzucę. Ale nawet nie wiem za bardzo, co czytać. Widziałam, że teraz Jessica Fox, chyba ona się tak nazywa, autorka serii Liars, wydaje swoją nową książkę i jutro jest premiera. Słuchajcie, to też się wydaje mocne, ale to też ma być dylogia, więc jak ja teraz przeczytam pierwszą część, to zanim wyjdzie druga, to to będzie, nie wiem, za pół roku Fox, Jessica Fox. To to będzie za pół roku, więc wolę od razu przeczytać całość na raz, niż teraz sobie tak wiecie, tutaj to, tutaj to, bo już nauczona Bitter, że nie mogę tak czytać. Dopiero jak wyjdzie cała seria, to przeczytam. A ta książka nazywa się Fantasma i wygląda tak. I też jest jakaś mocna, w ogóle tutaj na okładce jest jakiś duch. Ona w ogóle jest podobno o jakiejś szkole z duchami. No też brzmi dobrze i w ogóle o jakichś zabójstwach. No, ja lubię takie klimaty, no i jeszcze taka młodzieżówka, mega fajnie. Dobra, idę sobie trochę odpocząć, być może coś pomontuję, zaplanuję ten tydzień, bo już jest wtorek, a ja jestem w takim Znowu w takim rozstrzale, że trochę tu, trochę tam. I też po prostu już za dużo wszystkiego naraz. A, i jeszcze bym zapomniała, Boże, dostałam od Was tyle pozytywnego feedbacku pod tym ostatnim vlogiem na YouTube, który dodałam. Mega Wam dziękuję, Boże, jest mi tak miło i naprawdę robicie mi dzień, bo ostatnio w ogóle słyszę same jakieś takie pozytywne rzeczy i to mnie naprawdę uskrzydla i utwierdza w tym, że warto to robić, więc dziękuję Wam i mam nadzieję, że teraz tego vloga również dobrze Wam się ogląda i że kolejne też będzie Wam się dobrze oglądało. Byliśmy wczoraj w tej restauracji, jest środa, 7 rano. Ja muszę wracać do Warszawy, bo muszę być tam na 12, a idzie się jakieś 3 godzinki, więc musimy tak wyjechać chwilę po 8, żeby na spokojnie zdążyć. I <laughs> mega mi jest przykro, że już się żegnamy z Dianą i Wojtkiem. Znaczy Wiktor tutaj jeszcze przyjeżdża jutro w sumie, bo musi coś tam porobić. I też tak myślałam, czy z nim nie przyjechać sobie na przykład w piątek na jedną nockę i wrócić w sobotę. Ale jest bardzo dużo kombinowania z tym i jak mi się będzie chciało i będę wyrobiona z pracą i tak dalej, to może wpadnę, ale już stwierdziłam, że to raczej nie dla mnie, bo bardzo dużo rzeczy mam do roboty i też cały czas coś robię. Za tydzień też muszę znowu w środę jechać do Wrocławia na jeden dzień. Także już po prostu teraz przed tymi świętami nie mam czasu, żeby tak wiecie, krążyć i wiecie, jakoś bym to zrobiła, ale z drugiej strony boję się ryzykować, że wiecie, że oleję pracę, oleję jakieś takie rzeczy i tak dalej. Dla spokojnej głowy chyba wolę zostać po prostu w Warszawie i dopiąć wszystko na maksa przed świętami i później sobie wyjechać ze spokojną głową do domu rodzinnego. Ale zobaczymy, jak to się potoczy, bo ja zawsze myślę spontanicznie. Maluję się tak delikatnie, bo o tej 12 idę na brwi z Benefitu do Arkadii, bo dostałam zaproszenie. Dlatego tylko tak delikatnie. Później nagrywamy jeszcze u Kingi jakąś reklamę dla niej, bo mnie poprosiła, czy jej pomogę. W sensie, czy też wezmę w niej udział. I później na 18 mamy event. Tylko reklama dla Kingi musi być bez makijażu, stąd też mój taki mały makijaż. No i też na tych brwiach będą mi go po prostu pewnie, wiecie, gdzieś tam zmazywać dookoła i z policzków. Więc u Kingi go sobie zmarzę, ale na razie tak, żeby czuć się trochę lepiej, to go nałożę po prostu, bo to jest jednak w galerii i nie wiem, jakoś tak nie lubię. Ile ja bym dała za to, żeby moje miasto rodzinne było znacznie bliżej Warszawy? W sensie 3 godzinki to nie jest jakoś dużo, ale zawsze, wiecie, trzeba to tak logistycznie jakoś zaplanować, bo no to jest jednak podróż, szczególnie dla piesków, one też się męczą. A gdyby to była jakaś godzinka, dwie, to by było znacznie łatwiej dla nas.
Ale no jakoś już się nauczyliśmy z tym radzić, trzeba po prostu wszystko lepiej organizacyjnie spinać. Szkoda mi jest tylko, że po prostu z Dianą i Wojtkiem się zobaczę dopiero z Dianą na moim panieńskim, a z Wojtkiem dopiero na moim weselu. Chyba że wcześniej jakoś do nich polecę. Pewnie tak, bo nie wytrzymam. Już się nie mogę w ogóle wysłowić, bo niedawno wstałam, więc widzimy się później, ja się szykuję i wracamy do Wawy. Pokażę Wam, jak przebiega też, jak przebiegają te brwi. No i już może więcej nie będę mówić. Wychodzę z prezentami od dziewczyn. Pa, bawcie się dobrze! <laughs> Nagrywałyśmy współpracę z pielęgnacją, więc zmyłam makijaż, nałożyłam pielęgnację, cudowna jest ta pielęgnacja. Wracam do domu i będziemy się malować na event. Ale w ogóle powrót do domu stąd kosztuje mnie 50 zł i w dodatku będę jechać chyba jakąś godzinę, a już mi Wiktor wysyłał, że w domu przyszło mega dużo paczek do mnie, więc też jak zdążę, to wam je pokażę. Sama jestem ciekawa, co to w ogóle przyszło. Wiem tylko, że jedna jest chyba z Energylandii i są jakieś pączki i reszty nie wiem. Jechałam od Kingi godziny do domu i wpadłam dosłownie na szybko, zjadłam przed chwilą jabłko, jogurt.
I się szykuję na event, bo mam na 18, a jest 17. Już wiem, że się spóźnię, bo po prostu zanim ja tam dojadę, zanim ja się umaluję. Jeszcze właśnie mi się przypomniało, że na 20 mam depilację laserową, więc muszę się cała dosłownie ogolić teraz. I to zawsze jest tak długo po prostu trwa, żeby to zrobić mega dokładnie. I jestem ciekawa, jak ja zamierzam po prostu zdążyć. Robię na szybko make-up, ale przynajmniej mam brwi i rzęsy gotowe. Brwi dzisiaj, a rzęsy ogólnie robię zawsze w Zawadzka Studio, mega polecam. I po prostu lecę na szybko, jeszcze jest dress code Elegant Black i ja kupiłam sobie jakiś taki top czarny w Zarze, nawet go nie przymierzyłam, tylko po prostu wzięłam z wieszakiem eskę. Nie wiem, czy to w ogóle będzie dobre, bo są wycięte plecy i tak dalej. Zaraz będę to przymierzać wszystko i jak ja w ogóle szybko mówię. Powiem wam, że mam tą pielęgnację na twarzy, już nawet jej nie zmywałam. I widzę, że mi się trochę ciastkuje ten podkład, bo ta pielęgnacja jest jednak taka stworzona raczej na noc, a nie na dzień. Także zobaczymy, co z tego make-upu w ogóle wyjdzie. Dopiero wróciłam do domu, zdążyłam się przebrać w dresy i nadal mam elegancką bluzkę. Na tym evencie się tak zagadałam, że w ogóle nic nie nagrałam. Dosłownie, nie wiem, było mega fajnie. Pogadałam sobie po prostu z ludźmi, większość poznałam pierwszy raz, więc jakoś tak, nie wiem, fajnie było. I później od razu pojechałam na depilację laserową, co możecie zobaczyć aktualnie. Co to było. Generalnie nic ciekawego, nudne zajęcie. Pojechałam później jeszcze na Wilanów do mojego starego mieszkania odebrać paczkę, bo nadal mi przychodzą tam paczki, mimo że już pisałam do wszystkich marek, tak mi się przynajmniej wydawało, że te paczki tam przychodzą i że zmieniłam adres, ale odebrałam dwie paczki i są to kalendarze adwentowe, w sensie już się domyśliłam, bo widziałam u innych twórców. I dostałam dwa kalendarze adwentowe i stwierdziłam, że jeden podaruję chyba mojej siostrze po prostu, bo ostatnio bardzo dużo się dzieje u niej w życiu i chciałabym, że coś też takiego miłego miała, wiecie. Więc stwierdziłam, że nie będę już robić dodatkowego jakiegoś rozdania i tak dalej, tylko podaruję akurat tę rzecz bliskiej osobie. I też przy montażu Wam tutaj napiszę, kto zgarnia paczkę, bo teraz po prostu jest mi ciężko powiedzieć i myślę, że na tym dniu zakończę tego vloga, w sensie tego vlogmasa i przejdziemy do kolejnego vlogmasa, <laughs> do trzeciego. A na tym dniu kończy się nasz drugi vlogmas i aktualnie tutaj wyświetla nam się, kto zgarnia nagrodę, więc proszę odezwij się do mnie na wiadomości prywatnej na Instagramie i podaj mi od razu swoje dane. To wyślę Ci fajną paczkę, mi się wydaje, że tutaj mam dużo fajnych rzeczy. No i pamiętajcie, że te paczki zgarnia się właśnie za aktywność i tutaj, i na Instagramie, i na TikToku, gdzie tam mnie obserwujecie i gdzie tam po prostu <sighs> Wspieracie moją twórczość. Już jestem po prostu zmęczona, bo cały dzień byłam poza domem, także nie pozostaje mi nic innego, jak zjeść gotową pomidorową z Biedronki i kawałek bułki z humusem i posprzątać mieszkanie, bo jutro przychodzą dziewczyny na nagrywki. Buziaki i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Jeszcze jedna rzecz. Przyszło mi bardzo dużo paczek PR i po prostu mam zawaloną całą kuchnię. Tutaj Wam pokażę. O, tutaj mamy jedne paczki. Tutaj mamy, uwaga, drugie paczki. W ogóle tutaj mamy nawet Monopoly z Energylandii, ale unboxing tych paczek zostawimy sobie już na kolejnego vlogmasa, bo będę je prawdopodobnie otwierać jutro. W sensie ja już wiem, co tam jest, ale Wam pokażę jutro. Dobra, idę jeść, idę jeść. Widzimy się w kolejnym za kilka dni. Myślałam, że będzie lepsza ta zupa, ale nie jest jakaś wybitna.